Cześć, bardzo serdecznie, jestem Arills9 Polska. Właśnie zostałem wyrzucony. Przejedziemy sobie pierwszy wyścig, a czy drifta. Już jest za 5 sekund start. I piszcie, czy wam się takie podoba, taka jakość. Ja myślę, że jest git. No. I zaczynamy drift. Zapomniałem, jak jest ten Sentinel ulepszony, ale chyba słabo, bo ostatnio za dużo to nie grałem na Nyfsie, tylko nie chcę reklamować, ale na Next Gen Gaming, co był ten konkurs na PCJ 600. Jeśli chcecie, żebym zaczął od nowa na Nyfsie, to po prostu mi napiszcie w komentarzach. I też napiszcie, czy też gracie na Nyfsie. Jeszcze będę nagrywał z jedną osobą, z Unicalem, ale to za jakiś czas po prostu napiszę wam w tytule filmu po prostu gość specjalny. No koleś tutaj nieźle cisną. Pojedziemy sobie jeszcze to auto inaczej przemalować. A już tak zareklamuję. Zapraszam na mój kanał Arills9 Polska nagrywam teraz. Ja przez to, że napisałem, teraz jestem ostatni. Już wiem, dlaczego mi się ścina, bo po prostu ta mapa nie jest oryginalna, tylko została dodana. Myślę, że sobie przejdziemy takie 3 wyścigi, albo 2, pójdziemy sobie do osiągów, nie do osiągów, przepraszam, tylko do malowania.
Bo to auto mi się już tak za bardzo nie podobało. Chyba z każdym odcinkiem będziemy go przemalowywać, ale jeszcze nie wiem. Napisz, jak chcecie. Może jakiegoś draga sobie przejdziemy albo coś. Po prostu ten odcinek nie będzie aż taki długi, bo nie wiem, czy on się z Nyfsa spodoba. Ale myślę, że mi dobrze idzie. No dobrze mi idzie, jak oni mają 139 tysięcy, a pierwszy ma ile? 208 tysięcy, więc słaby jestem. Ja już ukończyli. Ja też w sumie zaraz ukończę. A już mi się ścina na tej mapie. W sumie też, że mi spadają te FPS-y przy nagrywaniu. A ciekawe, ile dostanę kasy. Bo chyba do klasy teraz mam chyba C, to później będę miał D. To no. To trochę jeszcze mi brakuje, bo chyba 120 tysięcy. Dostaliśmy jeden task point, to sobie pójdziemy wylosować, że wybieramy jeden z trzech. Ciekawe, jak to będzie. F10. Nagrody. I odblokuj winyle. I to. Tak. Z moim szczęściem na pewno nie będzie nic fajnego. A to teraz mam dylemat. No, dajmy Batmana. Może coś będzie fajnego znowu. F10. Kolo. Trochę mi spadają FPS-y, ale w następnym odcinku to poprawię. Przepraszam. Co to jest? Kontacz? Nie, dzięki, z tym nawet się nie chcę wyścigować. Chyba że dodali jakieś nowe auto. Unikalne, ciąg znaleźć czy... Nie. Nic nie dodali. To nie wiem, co to ma. Ale dobra.
Sprawdźmy tego Batmana, jak to będzie. Myślę, że fajne. Chociaż zależy, jaka to będzie jakość. Body. Chyba to był body, ale nie wiem. Może syty? Batman, tak. Nie no, jest gites. Tylko nie wiem, czy na... Nie, na masce mam prezia, no to zrobimy to tak. Że jakoś tak. Skałę. A zapomniałem, że tu nie ma koloru drugiego. O. Chyba trochę tak. O. Teraz jest git. Jeszcze sobie przejedziemy jakiegoś droga i będziemy kończyć odcineczek. Wyścig. Dołącz. Drifta już mi się w sumie nie chce. Kruita 10 okrążeń tym prędzej. To możemy dać. Na pewno będą wbijać, bo będą mieli te zadanie dzienne, to zapraszam. Chyba że nie wbiją. No, poczekamy jeszcze chwilę. Może wbiją. Piszcie jeszcze w komentarzach, ile chcecie odcinki i jakie długie. No, chyba nikt nie chce. No to dobra. Sprinta sobie przejdziemy. Zapraszam na mój kanał Arills9 Polska. O, ledwo się wyrobiłem. A mi się tutaj ścina.
A, dobra. Nie wnikam. Zrąbany trochę. Przepraszam was za te ścinki, ale nie wiem, co się dzieje w następnym odcinku. Obiecuję, że to poprawię. Mogę tam trochę poszerzyć. I piszcie, z jakich serwerów jeszcze chcecie odcinki. Bo mam w planie jeszcze Next Gen Gaming, Play Your Life. Co jeszcze? Z Own Worlda to chyba nie będę. Pozdrawiam Prezia. W sumie należy do jego ekipy, to wypadałoby go pozdrowić. Z Mananą, kurde, przegrałem. Masakra. Nie. Nie. Jeszcze 20%. No i będzie git. Kurde, z Mananą przegrałem, masakra. Dobra, więc dzięki za odcinek. Następny odcinek może będzie jutro, ale nie, chyba jutro. Więc trzymajcie się i do następnego.